Polish dubbing. <laughs> Ej, no czekaj, no co to właściwie było?
Co?
To ja cię niesamowite! Gdzieś się tego nauczyła?
No cóż, <laughs> samotna kobieta powinna znać takie sztuczki na wypadek, gdyby... Shrek, ty jesteś ranny!
Co? A, no coś takiego.
O nie, to moja wina. Tak mi przykro.
Ale co, ale co?
Shrek jest ranny.
Shrek jest ranny? Shrek jest ranny? O nie, Shrek, ty umrzesz!
Spokojnie, nic mi nie jest.
Shrek, nie rób mi tego! Jestem zbyt młody, żebyś umierał. Trzymaj nogi nad głową, weź wdech i kaszlnij.
Ośle! Spokojnie. Jeśli chcesz się na coś przydać, idź do lasu i znajdź niebieski kwiat z kolcami.
Niebieski kwiat i kolce, dobra, załatwione. Nie umieraj, Shrek! A jak zobaczysz długi tunel, to nie idź w stronę światła!
Ośle!
Ośle! A tak jasne, niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce.
Właściwie po co ten kwiat?
Żeby go czymś zająć.
A.
Teraz się nie ruszaj, a ja usunę strzałę.
O, ej, ej, powoli, pani doktor!
Przepraszam, ale trzeba to jakoś wyciągnąć.
Ty, nie, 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 nie wystarczy.
No czekaj, ale...
W ten sposób na pewno mi nie pomożesz.
Nie kręć się!
Dobrze, czekaj, przerwa!
O! No dobrze. To co właściwie proponujesz?
Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce. Byłoby prościej, jakbym nie był daltonistą! Niebieski kwiat... Wytrzymaj, Shrek! Nadchodzę! Au, niedobrze!
Spokojnie, spokojnie, prawie się udało. Jeszcze kawałek.
Au!
O!
<clears throat> Nic nie zaszło. My tu właśnie... Wiecie, jak chcecie pobyć trochę sami, to wystarczy tylko powiedzieć, dobra? Daj spokój, to jest ostatnia rzecz, na którą mam ochotę. Królewna tylko próbowała mi... Au! Au! Ej, co to? <laughs> Co to? To krew jest?
My beloved, my.